10 rzeczy o Minecraft, których mogłeś nie wiedzieć. Jeżeli podobają wam się tego typu filmy, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę. Krowy kiedyś nie były brązowo-białe, lecz czarno-białe. Krowa dawniej była kompletnie płaska, nie miała ani rogów, ani wymion. Dawniej na wersji beta, gdy szliśmy spać, potwory często nas budziły, oczywiście w środku nocy. To jeden z powodów, przez który w najnowszych wersjach nie możemy chodzić spać, gdy w okolicy są właśnie potwory. Po prostu twórcy najwidoczniej nie wiedzieli, jak inaczej ten błąd usunąć, więc w kodzie gry zastosowali ograniczony zasięg mobów. Jeszcze w wersji 1.14, jeżeli rozbójnik nie trzymał kuszy w dłoni, to znikały mu ręce. Cóż, dziwna przypadłość. Jeżeli skoczymy z wysokości na snop siana, zredukowane zostanie 80% obrażeń. W dawnych wersjach Minecrafta jedynym źródłem pożywienia od zwierząt były świnie. Z kur wypadały tylko pióra, a z krów tylko skóra. Nie wiem, czy zauważyliście, pewnie niektórzy tak, ale może inni nie. Ale Dewastator ma ten sam dźwięk co osadnik, ale po prostu został troszkę zniekształcony, tak aby wydawał się troszkę groźniejszy. Istnieje Resource Pack, który pozwala wrócić się do pradawnych czasów alfy czy też bety, ale grając na najnowszych wersjach. Dodaje on nam stare tekstury, dźwięki czy też modele. Osadnicy są mobami z największą ilością odmian w gatunku. Samych osadników jest 112 różnych typów. Jako iż jest jeszcze kilka mobów, które mają twarze podobne do osadników, czyli rozbójnik, handlarz, windykator, iluzjoner, zombie, osadnik, no i również dewastator, daje nam to 118 typów. Wędrowny handlarz aktualnie wygląda tak, ale kiedyś miał on wyglądać w zupełnie inny sposób, a mianowicie w taki sposób. To już by było na tyle, dziękuję za oglądanie i zapraszam do kolejnych materiałów.